Cześć! Co u Ciebie? Jak się macie? Dzisiaj sobota. My oczywiście weselimy się z gośćmi Michała i Kamili. Jesteśmy po wczorajszym mega weselu, gdzie mieliśmy przyjemność spotkać gości Kasi i Adama. Narzucili oni takie tempo na ten weekend weselny, że mamy nadzieję, że dzisiejsze wesele jeszcze będzie bardziej gorące, jeszcze mocniej poprawimy wczorajsze szaleństwo na parkiecie. Wczoraj odbyło się mnóstwo niespodzianek. Wczoraj mieliśmy występ koncertu na żywo, mieliśmy okazję spotkać zespół z Dzikiego Zachodu, bo z Leszna, który przyjechał do nas, nazywał się The Abażurs i specjalnie dla pary młodej wykonali niesamowity utwór Purple Rain. A dzisiaj mamy przyjemność bawić gości właśnie Kamili Michała. Jesteśmy mega nastawieni, jesteśmy wyspani, wypoczęci i przygotowani na to wszystko, co się będzie działo. Zobaczcie, jak świetnie dzisiaj mamy przygotowane miejsce. Z jednej strony mamy napis Love. Wczoraj było miło, dzisiaj jest Love, chociaż gdybyśmy grali dzisiaj dla Kasi i Adama, to byłoby Elo. Ale nie o to. Chodzi o to, w jakim jesteśmy świetnym miejscu, bo dzisiaj Greys Siedlec i tak troszeczkę niby rustykalnie, niby dużo drewna, ale to ten wygląd tej sali wygląda całkiem inaczej. Zobaczcie, jak to fajnie może wyglądać. Tutaj dużo światła jest od okien, bo mamy okna. Może aparat złapie. I dwa długie, potężne stoły, na których to nasi goście będą biesiadować. Do góry antresola, więc fajnie, fajnie inaczej. Graliśmy tutaj dawno, dawno temu na urodzinach Renaty, naszej przyjaciółki, koleżanki. Robiliśmy jej 40 urodziny, a dzisiaj mamy możliwość zagrania niesamowitego wesela dla naszej młodej. Dzisiaj już gościnnie razem z nami jest magiczny pojazd, który będzie serwował wszystkim gościom podczas wesela. Będzie serwował gościom Proseco, Bordo Proseco, więc właśnie taki pojazd stoi tutaj razem z nami. Idę wam pokazać. Wygląda on całkiem sympatycznie. I wino, przecież Proseco smakuje z tego miejsca, z tym, że patrzymy, że tutaj mamy możliwość obejrzenia ogrodu, w którym to goście będą mogli sobie wyjść na kawę, papierosa, porozmawiać. A tutaj razem z nami to Bordo. Bordo Proseco van, który wygląda w ten sposób.
Ostatnie przygotowania. Rodowity Włoch, zobaczcie na niego. On nic po polsku nie mówi. Tylko, moi drodzy, rozumie, że Proseco poproszę i on wie, co zrobić. On po prostu nalewa, prosto z nalewaka, moi drodzy, niesamowite Proseco. Teraz czyszczenie wana, moi van do nas przyjechał również prosto z Włoch i oryginalne serwowane Proseco przez samego Włocha dzisiaj. Gdybyście mieli ochotę, Bordo Proseco VAN do waszej dyspozycji. Można spotkać, można się napić, można spróbować dzisiaj przez cały wieczór razem z nami. Gorąco polecam, gorąco zachęcam. No wam życzę udanej soboty. Moi drodzy, powoli wakacje się kończą, ale to nie kończy się jeszcze nasz sezon weselny. My w tego roku do połowy października będziemy mieli przyjemność się weselić, a tutaj już chyba ostatnie przygotowania przed wejściem pary młodej. Słyszałem przed chwilą walca. I chociaż aparat dzisiaj nie oddaje tak kolorów. Trzymajcie się ciepło. Greys, Siedlec, czy też Kostrzyn, Kostrzyn Siedlec, tak czy siak Greys, na pewno kreatywny, Proseco Bordo. Pa, pa! Cóż wam mogę powiedzieć? Mikołaju, jakieś przesłanie? Dzisiaj Mikołaj świeży, wypoczęty. Wczoraj również grał imprezę, a dzisiaj jak nowonarodzony. Jak nie on. Ktoś kiedyś powiedział ostatnio, że wygląda niekorzystnie na poprzednim filmie, dlatego też dzisiaj się poprawił.
Co tak powiedział?
I wygląda całkiem sympatycznie. Bym powiedział, że nawet do skorupania. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Napiszcie, co u was. Gdzie jesteście, gdzie się bawicie, może gdzieś się weselicie. A może po prostu fajnie spędzacie czas, na przykład w Skorzęcinie. Pa!